Siema, siema, elo, witajcie, z strony Olczak Star Wars. I to jest kolejny odcinek z Brawl Stars. Nagrało mi się 5 minut tylko i niestety musiałem to usunąć, bo filmik się nie nadawał. Mam tyle pucharków, zaraz dobijemy do 3200 i otwieramy sobie najpierw skrzyneczkę, a później gramy starcia. Nic. Nieważne, z kim gadam. Gramy. Sorki, że nie widzicie mojej twarzy, bo trochę mi tutaj świeci lampa. Zobaczcie mojego skilla, którego praktycznie nie posiadam w Brawlu, chociaż że na koncie na telefonie mam 5000 pucharków. Jakoś je tam sobie wbiłem. A to mam 3000. Zaraz 3200 zresztą, tak jak wam mówiłem na początku tego filmiku. I prosiłbym, żebyście zostawili łapeczkę do góry i subika na kanale, bo lecimy po 40 subów. Dobra, poczekamy sobie na naszego tutaj teammate'a. Na Ice Wolfa. Keep dead.
Ten ma 10, co? O kurde, nieźle. Ale ja mam 7. Ja mam 7, a mój sojusznik ma piąteczkę. A tutaj ma Szelka, ma tylko 2. Nie pocisnęła mnie w ogóle. Ojej, ojej, oj, ale tutaj ten Karl. Ale plus 7 pucharków na nasze konto leci, na moje. Przepraszam. <laughs> Okej. Odbieramy sobie nagrodę za te, nie wiem, do Bo sobie weźmy. Dobrze, i może go od razu ulepszmy, o ile mnie stać mnie na upgrade. Okej, zrobiliśmy upgrade. Wbijemy na nim 10. rangę i po 10. randze zobaczymy, może kogoś jeszcze sobie tam trochę dobijemy na którąś tam rangę. Nagrywa się wszystko, nagrywa się bardzo pięknie. A więc dobra, widzimy się, znaczy widzimy się. No, będziemy zaraz w kolejnej gierce. Okej, jesteśmy z Jackie. Mam też Spike'a na telefonie, chyba na 15 albo 16 randze. O! O, dobra, nie, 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 ona już nie ma szans. A może? Dobra, ja zaraz będę zresztą. Już jestem, już jestem. O kurde. Ile mi zadał typek. <clears throat> Ja niestety nie mam żadnych power cubesów, bo miałem zgona, on ma 3, ja mam 0. Sakczuję. O nie. Niestety mówi się trudno. Minus 1 pucharek. No to gramy dalej.
Ech, żebyście widzieli, tak jak mówię, mojego skilla, jak gram, jak nabijam te moje tutaj nędzne pucharki, nędzne, ale nędzne, ale czasami, wiecie, się przydadzą, znaczy przydadzą. Tak, pucharki są dość ważne, no są po prostu kluczowe dla mnie w grze Brawl Stars. Wow, ale mnie tutaj podjechał. Ale wygraliśmy, bo zostaliśmy sami na polu bitwy. A więc plus 9 pucharków. I jeszcze jeden pucharek i mamy 10. rangę. I super. <clears throat> Okej. Lecim z kotlecim. A jakoś tak mi się zrymowało, chociaż nie wiem, skąd nawet to pochodzi. Tak po prostu chyba wymyśliłem. Nikt jeszcze czegoś takiego nie wymyślił. Okej, mamy pszczółkę, nawet tego nie zobaczyłem, że mamy pszczółkę. Że mam ja w teamie pszczółkę. A pszczółka jest dość dobra, ja też mam tutaj na tym koncie pszczółkę. Na telefonie jeszcze jej nie mam. Niestety. Ale myślę, że za jakiś czas ją sobie odblokuję. Ale mam na telefonie mojego ukochanego Spike'a na tej 15, 16 randze, już nie pamiętam. Musiałbym wejść na moje konto, na telefon, na którym mam, tak mówię, 5000 pucharków. Wow. Typo przesadził chyba. W tym momencie ewidentnie przesadził. Dobra, ja się dziś może schowam, chociaż to chyba nie jest najlepszy pomysł. Chociaż że oni mają tutaj 5 tych. Tutaj Karl ma 6. 6 tych power cubesów. Okej, mam mojego członka mojej drużynki. <clears throat> Jeszcze trochę i będziemy mieli ulta, będziemy mogli go gdzieś rzucić. Wow, Sandy, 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 Sandy. Wow.
A rzucimy sobie gdzieś tam. Chociaż nie wiem po co, ale dobra. A nie, w sumie przydatny był. W sumie był przydatny. Był przydatny. Wow, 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 nie, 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 spadaj, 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 spadaj. Typie, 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 nie. Jest! Wygrana. Uff. I okej, i 10. ranga. Jak ja się cieszę. Mega. I 35 poziom wbity. A 62. Co? Co się odwali? O nie, myślałem, że jest coś nowego, bo pisało nowość. Ale dobra, my sobie otwórzmy skrzyneczkę. O, doubler tokenów. To mi się przyda. Na pewno. A nie wiem, a weźmy sobie Dynamike'a, chociaż ja nim nie umiem grać. Ale weźmy sobie na te ostatnie 5 minut filmu. Pamiętajcie, żeby mnie zasubować, bo zostało mi niewiele subskrypcji do 40, a 40 subskrypcji dla mnie to jest, to się liczy. Wow. Co się stało? 95 HP. Masakra. Masakra jakaś. Co, że oni mają 10 power cubesów. Oż ty mendo. A ci mają tutaj 11. Co się odwala? Wow. Wow, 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 nie. Och, kurka. No. Ale plus 4. Plus 4. To i tak dobrze. I tak dobrze. I dostaliśmy 16. Okej, myślę, że to będzie ostatnia gierka i będziemy się powoli żegnać.
I jeszcze dzisiaj myślę, że to sobie wrzucę na mój kanał. Nazwę odcinek Brawl Stars. Odcinek tam załóżmy, nie wiem, na przykład gramy Dynamike'iem i Bo. Gramy. Tak, gramy. <laughs> Wow, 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 nie chciałbym teraz zginąć. I tak mój kolega już ginie. A nawet przetrwał. No i bardzo ładnie mi tutaj poszło ten mój tutaj. Kurde mać, nie za dobrze teraz poszło, ale. Jaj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 . Nie poszło to po mojej myśli. Ale zagramy, myślę, że teraz już ostatnią gierkę i będziemy się powoli żegnać. Dobra. Gramy i żegnamy się za chwileczkę. Czyli ostatnia gierka. Ostatnia gierka. Jeżeli przegram, no to trudno. Jeżeli wygram, no to super. Na koniec odcinka akurat. Wygrana. Chciałem przynajmniej te 7 pucharków. Dobra, ja zadaję 840. Wow, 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 ja nie miałem się ruszyć, nie umiałem się ruszyć. Przepraszam was za takie faile dzisiaj. Jakoś, nie wiem, jakoś tak wyszło. Jakoś tak wyszło, że te faile jednak tutaj są. Naprawdę bardzo was za to przepraszam, chociaż że ja nie chcę tak failować jak do tej pory. A więc dwójeczka naszych tutaj przepięknych przeciwników sobie została. Wow, what a brawl. <laughs> Tak, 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 tak. Każdy to zna. On już ucieka, on już wie, że nie mają szans. No i bardzo ładnie. No i wygrana na koniec odcineczka. 9 pucharków. No i akurat ósma ranga. No i dobra, moi drodzy, ja się z wami żegnam tym cudownym odcineczkiem. Mam nadzieję, że się wam spodobało. Nie wiem, czy nawet nie będzie jeszcze skrzyneczki na koniec. Kurde, czterech zabrakło. Byśmy mieli na koniec skrzyneczkę, ale dobra. Siema, elo, do kolejnego odcineczka.